I dzień dobry moi kochani, witam Was w poniedziałek. Mam nadzieję, że odpoczęliście, naładowaliście swoje akumulatory zgodnie z tym, co mówiliśmy wcześniej. Mam nadzieję, że odpoczęliście tak, tak porządnie. No i że dziś uda nam się ukończyć naszą pierwszą szkolną lekturę. Przypominam Wam o tym, że po yy, książce jest do wykonania quiz na Classroomie, że dostaniecie za to ocenę. Także nie ma na co czekać, lecimy! Tosiu, teraz zapamiętasz, jak szanować elementarz. A wtem pióro zazgrzytało ze stołu. Uwaga! Zrzucam Wam różową wstążeczkę i różowa wstążeczka, wstążeczka sfrunęła ze stołu, a myśmy ją podchwycili, owinęliśmy nią elementarz i przytroczyli do pantofelka jako bagaż. A potem skoczyliśmy znowu do naszego auta i ja zawołałem: fokus, pokus, łapciu, babciu, pędź nas za piec, stary kapciu! Zakręciłem kierownicą i wiu, pojechaliśmy prosto za piec. Tutaj dopiero można było spokojnie się zabrać do czyszczenia elementarza. Stalówki pomagały mi ostrożnie odwracać kartki, a guma myszka szuruburu, szuruburu. Ścierała zamaszyście i zajedle wszystkie szkaradne grzmu, gryzmoły. Schudła chyba o połowę po tej robocie, ale za to elementarz był czyściutki, jakby prosto z księgarni. W tej chwili wróciła z kuchni Tosia. Podłożyła na stole wydmuszki i rozgląda się zdziwiona. Oj, a gdzie to mój elementarz? Gdzie się podział ołówek, plastoś i różowa wstążeczka od mojej babci? Rozgląda się Tosia po pokoju, zajrzała pod stół, do lalczynego pokoiku, za szafę, nigdzie ani śladu. Jak kamień w wodę po prostu, a my wyglądamy z za pieca. Czekajcie, bo zgubiłam się, a my wy... I się śmiejemy. Wreszcie Tosia usiadła na podłodze, no i zaczęła płakać. Tego nikt by nie wytrzymał. Skoczyłem do pantofla i zawołałem: fokus, pokus, łapciu, babciu, pędź do Tosi, stary kapciu. I kapeć pomknął po podłodze, prościutko do Tosi. A ja do niej łapką, machu, nie zginiemy, nie ma strachu. Zobaczyła mnie Tosia i chciała pochwycić ręką, ale ja zakręciłem kierownicą i ruszyłem w stronę pieca. Tosia zerwała się i pobiegła za nami. Och, co tu robicie za piecem? Skądżeście się tu wzięli? Elementarz, ołówek, stalówki, moja różowa wstążeczka od podarków. Ja ci potem wszystko wytłumaczę, Tosieńko, szepnąłem jej do ucha. To była wielka przygoda. Mogło się skończyć jeszcze gorzej, gdybyśmy nie ratowali. Teraz prosimy cię tylko, naostrz pięknie ołówek i narysuj nim coś bardzo, bardzo ładnego. Może domek albo ptaszki, żebym zapomniał, jak mu biedakowi kazali bazgrać i niszczyć, zamiast ślicznie rysować. Tosia bardzo przejęła, zabrała nas zza pieca, przyniosła na stół, zaostrzyła ładnie ołówek, każdego na swoim miejscu ułożyła w piórniku.
A elementarz obłożyła niebieskim papierem złote gwiazdki i powiedziała: o ciebie, elementarzu, trzeba najwięcej dbać, bo przecież jeszcze Jacusia będziesz uczył czytać, a potem może jeszcze inne dzieci. W tej chwili wszystkie stalówki zazgrzytały, a guma myszka pisnęła i dała mi taką sójkę w bok, że aż podskoczyłem. O sreberku i o złocie i o wesołej robocie. Co się u nas działo na stole w dziecinnym pokoju, to trudno opowiedzieć. Leżały tam gwiazdki złote, ładniejsze niż na niebie, papier i bibułka we wszystkich kolorach i białe gołąbki i leżały wydmuchane jajka i pocięte słomki. I szyszki z parku, i sreberko, i złoto, i nie wiem już co więcej, co z tego będzie. Panny z włóczki plądrowały w tym wszystkim i wszędzie się pakowały, gdzie nie trzeba. Smarowały się klajstrem i złociły złotkiem. Tosia, Lodzia, Joasia i Jacek lepili łańcuchy i dzbanuszki, pajączki i różne inne rzeczy, a myśmy byli cały czas w pogotowiu. Nasz piórnik stał zamknięty, a zaraz koło nas stało otwarte to kwiatkowate pudełko, w którym mieszkają igły, nici i naparstek. Ja stałem sobie na straży, na piórniku i dawałem sygnały. Uwaga! Jasia potrzebuje nożyczek! Halo! Jacek potrzebuje scyzoryka! Baczność! Lodzia potrzebuje ołówka! I zaraz wszystko leciało pomagać. Nożyczki ciachały, scyzoryk krajał, ołówek rysował, a trzeszczało. Wszystko się pchało do pomocy, a jakże ledwo to, to utrzymałem w piórniku gumę myszkę i stalówki. I pióro musiałem tłumaczyć, że poginą albo kleksów narobią. Tylko z pannami z włóczki nikt sobie nie mógł dać rady. Czepiały się pajączków, huśtały się na łańcuszkach, wskakiwały do dzbanuszków z jajek, fikały koziołki na szklanych kulach. I tak dalej, i tak dalej. Wierci pięty nieznośni. Dobra nowinka w szkole choinka. Dziś rano na pierwszej lekcji śpię sobie spokojnie, aż tu nagle. Słuchajcie, słuchajcie, jakieś dziwy się w klasie dzieją. Rysowała mną Tosia kółko na różowej bibułce. Dzieci krają słomę na kawałki, nawlekają kolorowe papierki. Wszyscy tacy ciekawi, że mało piórnika nie rozsadzą. Do czego też dzieci krają, krają na słomę kawałki. Na szczęście Tosia otworzyła piórnik i wszyscy zobaczyli, że na każdej ławce leży bibułka różowa, czerwona i niebieska, i słoma, i paciorki, i złoto, i sreberko. I że każde dziecko ma nożyczki i wszyscy wykrawają gwiazdki i kółeczka z bibułki, no i nawlekają to na nitki. Tak jak u nas w domu wczoraj wieczorem. Dopiero pióro wyjrzało i i powiedziało: ja wiem, co to będzie, to będzie choinka. Wszyscy się okropnie ucieszyli, że będzie choinka, choć nikt nie wiedział, co to znaczy. A tu Tosia robi czerwone kwiatuszki, przeplata słomą i wiąże. Zosia okleja skorupy jaj kolorowym papierem, a Joasia robi baletniczki, a Bronek z ostatniej ławki robi z felkiem wielki, długi łańcuch. Więc ja usiadłem na wierzchu piórnika i o mało mi oczy z ciekawości nie wyskoczą. Co to będzie, co to będzie? Aż tu Tosia mówi: wiesz, Zosiu, niech mój plastusz też wisi na choince, przebiorę go za krasnoludka. I zaraz mi dorobiła wielki kaptur i czerwoną kapotę.
I już byłem gotów. Chciałem zagrać na nosie tym z piórnika, że to ja idę, a oni nie. Czekajcie, coś tu się tutaj dzieje u mnie za oknem. A oni nie. A oni nie, ale nie zdążyłem, bo mnie Tosia zaraz poniosła i powiesiła na tej właśnie choince. Ta choinka to jest zielona i pachnąca, ale kuje, ale na niej okropnie mi wesoło. Koło mnie paliły się świeczki, wisiała wielka niebieska kula, leciał gołąbek i samolot, były piernikowe koniki i dwie panny z włóczki. Potem wszystkie dzieci z całej szkoły przyszły i dostawały drobne rzeczy, śpiewały i tańczyły, a najładniej to tańczyła moja Tosia. I my też tańczyliśmy na choince. Potem dzieci dostawały różne pod, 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 <laughs> podarki. Tosia dostała ciepły szalik, śliczny, niebieskie w żółte paski, a ja patrzyłem na to z góry i bardzo, bardzo się cieszyłem. Macie Plastusia jako krasnala. Tutaj ten dział pominiemy. Czekajcie. O mojej smutnej doli i u Witka niedoli. Tylko Wam wspomnę, tam, tamte strony przewinęłam, bo jakiś mam, nie wiem co to się stało, być może jak zgrywałam książkę, to z jakiejś przyczyny tam się trochę popsuła. W każdym razie powiem Wam, że kolega Tosi Witek ukradł Plastusia z choinki. Posłuchajcie, co było dalej. Dalej. O mojej smutnej doli u Witka w niewoli. Przez całą lekcję ten wstrętny chłopak mi dokuczał. Zamiast uważać i nos mi rozwałkować jak trąbę słonia. Przypomniałem sobie, jak u Tosi spokojnie, ładnie siedziałem cicho obok kałamarza i no i płakać mi się chciało. Wreszcie lekcje się skończyły. Myślałem, że mnie ten chłopak zabierze do piórnika, ale on wcale piórnika nie miał. Pióro uwalone atramentem, złamany ołówek, wrzucił do teczki, a mną cisnął o ławkę. No i poszedł. Zobaczcie, jaki tu wandal z tego chłopaka. Kto nigdy nie siedział przez calutką noc na twardym, wstrętnym pulpicie, zachlapanym atramentem i porżniętym scyzorykiem, ten nie wie, jak to smutno. Wtedy dopiero zrozumiałem, jaka to ważna rzecz ten piórnik i miękka wycieraczka. Na drugi dzień ten chłopak zawołał, ee, przyszedł i znowu zawiesił mnie na guziku. Podczas przerwy wypadł z klasy i zaczął biegać po korytarzu. Tego popchnął, temu nogę podstawił, tamtemu język pokazał, a mnie się aż w głowie mąci od tego podrygiwania na nitce. Nagle patrzę, a tu drzwi do naszej klasy. Poznałem doskonale, a na tych drzwiach, a na tych drzwiach ogłoszenie wypisane literami. Chciałem przeczytać, ale nie zdążyłem. Dziewczynki rozbiegły się przestraszone. Ja patrzę, a to Tosia, Zosia i Joasia. Chciałem krzyknąć, dać znać, że tu jestem, ale nie zdążyłem, bo Witek pognał jak szalony.
O Witku, o Zbytku i o parzeniu i o Tosi ogłoszeniu. Ten Witek poleciał ze mną na sam koniec korytarza, aż do umywalni. Myślałem, że chociaż umyję swoje łapska. Były takie brudne jak u kominiarza. Ile razy mnie brał do ręki, to mi zwalał mój czerwony kubraczek. Ale jemu ani się śniło myć rąk. On tam poleciał psocić po swojemu i przy białej umywalce pod kranem mył ręce mydłem i szczoteczką dwie dziewczynki. Witek wyrwał im mydło i szczotkę i chciał im namydlić twarz, ale dziewczynki się nie dały, więc się odwrócił i chciał je chlapać wodą z kubła. Wsadził prędko rękę do wody i nagle jak nie wrzaśnie, to była gorąca woda do mycia podłogi i umywalek. Oj, co to było krzyku i gwałtu, ale potem się zląkł, że dostanie burę o te dziewczynki, więc się uspokoił, czerwoną spuchniętą rękę owinął brudną chustką do nosa i powlókł się do klasy. Jeszcze cicho, kiedy przychodził koło drzwi naszej klasy, zobaczył ogłoszenie. Zaciekawiło go, stanął i przeczytał, a tam było napisane tak. Kto mi odda mojego plastusia, to mu dam cztery malowanki i jedną żółtą wstążkę. Ten plastuś jest taki, cały z plasteliny, ubrany za krasnoludka. No i podpis Tosia z klasy pierwszej. I o tym, jak to to się staje, że Witek mnie Tosi oddaje. Ejże, czy to nie ty, Fajtusiu? Zaczekaj, wycyganimy od tej sroki, co się da, kiedy cię tak, cię tak poszukuje, powiedział do mnie Witek. Nie da chociaż scyzoryk i ze cztery stalówki, za żadne malowanki cię przecież nie oddam. Chciał mnie schować pod kurtkę prawą ręką, ale wsyknął z bólu, więc schowałem lewą i wszedł do klasy. Nie wiedziałem yy, spod tego wstrętnego kubraka, ale słyszę jego głos. Czy to ty pisałaś ogłoszenie? Tak, to ja. Okropnie mi żal mojego plastusia. To czemu tak mało za niego dajesz? A co ja więcej mogę dać? Wszystko mi potrzebne. Ano pokaż mi, co tam masz w piórniku. Zobaczymy. E, Tosia mu widać podała piórnik, a on go chwycił bolącą ręką, bo aż krzyknął z bólu. Co ci jest? Nic, oparzyłem się. Pokaż, ojej, jaka czerwona ręka i bąble się robią. Taką brudną chustką owinięte, to nie można zrobić ci się zakażenie i rękę ci odejmą. Zaczekaj. Przyniosę od pani oleju lnianego i bandaż ci ręką owiniemy. Trzeba teraz koniecznie ręka zawiesić na temblaku. Nie, nie mam szalika, powiedział do Tosi Witek. I znowu usłyszałem jej głos. Ja mam szalik, ja mu pożyczę. Słyszę, jak Tosia gdzieś pobiegła i nagle czuję, że mnie Witek chwyta. Wyciąga spod kurtki i siada na naszym pulpicie między moim najmilszym piórnikiem a kałamarzem. Patrzę, a tu biegnie Tosia ze swoim ślicznym nowym szalikiem. Zawiesiła na nim Witkowi rękę, a Witek pokazał na mnie i mówi: masz, weź sobie swojego plastusia. Już ja ci go tak oddam. Moi drodzy, yy, uważam, że tyle wystarczy już plastusiowego pamiętnika. Przeczytaliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na dziś to koniec, a teraz, kochani, zapraszam Was na kilka pytań na Classroom. Wejdźcie proszę w zadania i rozwiążcie quiz. Do zobaczenia, kochani, jutro. Jutro i pojutrze porozmawiamy sobie już o świętach.